Rzepak ozimy Kenobi, Imperium Plonu. Odmiana o potencjale plonowania do sześćdziesięciu przecinek sześciu decyton z hektara. Plon ogólny nasion w badaniach Coboru sto dwa procent wzorca. C C A dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Imponujące plony nasion w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w stacjach Coboru Z D O Krościna Mała sto siedemnaście procent wzorca, Z D O Głębokie sto dwadzieścia siedem procent wzorca oraz Białogard sto osiemnaście procent wzorca. Wysokie zaolejenie czterdzieści cztery procent, odmiana mieszańcowa z pełnym pakietem genetycznej odporności, w tym na wirus żółtaczki rzepy, suchą zgniliznę kapustnych oraz pękanie łuszczyn. Odmiana Kenobi efektywnie zarządza azotem. Kenobi to wysoka masa tysiąca nasion jako istotny element plonotwórczy w warunkach stresu. Kenobi. Wysoka przydatność do uproszczonej uprawy, dlatego że ma dobry wigor jesienny w uprawie i dużą mrozoodporność. Po więcej informacji dzwońcie do doradców terenowych I G P Polska.